W sensie? Toshi?
You're saying he sent the invitation in the first place?
O!
Yes, his voice echoes in the halls. There's no mistaking it.
So it's Tyr's game you're playing?
Cześć, Freya! Tak.
This is all his idea?
A game is not his purpose. There is something here I must see through.
And what is that exactly?
A process.
All right, if it's helping. I trust you both.
We all do, as we trust in Valhalla.
Even after what it did to you.
W sensie, że pierwsza trylogia jest lepsza od aktualnych części, chodzi ci o to?
I knew the rules and chose to break them. I regret nothing.
Jej! Praca, część pierwsza, akceptacja. Ukończono. Brzeg. Dobra, powrót. Rozpocznij kolejną próbę, gdy będziesz gotowy. Nową opowieść będzie ona miała?
The resilient warrior dances with change, easily adjusting to its rhythm.
Bo nie miała ostatnio. Co jej opowieść się skończyła? Dobra. Mam misję wykonaną.
Great progress, but always more to be done.
sześćdziesiąt y, pieczęci ducha, biegłości dwadzieścia, nowy cel. Wzmocnięcie chaosu wykonano zero na dziesięć. I znowu tyle samo dostaję. Mogliby zwiększyć te nagrody trochę. A u niej wykonałem misję jakąś? Tak.
You've made progress.
Powiesz mi dalej o swojej przygodzie?
Shield Maiden.
Excellent. Once again, you rise to the occasion.
Brzmi muzyka, jakby tak miało być. Od cholery dostałem, widzę, tych y, pobocznych rzeczy. Ale nie, nie mówi nic nowego. Ale tu chyba coś nowego się pojawiło za to.
If Valhalla is offering some help, I'd take it.
Początkowe żetony zmiany. Zwiększa liczbę żetonów zmiany, z którymi zaczynasz każdą próbę. Dzięki żetonom zmiany możesz odświeżyć nagrody w postaci glifów, by zyskać ich nowy wybór. O! Całkiem spoko. Ostatnio kluczy w ogóle żadnych nie użyłem. Mogę ich dużo więcej kupić, jakbym wiedział, że znowu będzie koniec po nim od razu po tyrze. Tu trochę ornamentów mam. I do ofiar coś wleciało. Mała szansa na to, że przemiona będzie można wybrać spośród trzech opcji zamiast dwóch. No coś będzie trzeba tutaj wybrać. A mam pięć boskich triumfów, może będzie mnie stać na kupienie kolejnego kamyczka czy coś. Kamień wskrzeszenia? Mogę kupić najlepszy. Znaczy dwa kamienie. No to weźmy. Przyda się na pewno. Na późniejsze granie, więc miło. Rabusia też mam na maksa. Kiedy Kratos kończy walkę z krytycznie niskim poziomem zdrowia, regeneruje się do maksymalnie trzydzieści procent. Paweł zwiększa maksymalną wartość strzału. A i mogę zwiększyć sobie zdrowie, jakbym chciał. Albo siłę. Mm, zwiększmy siłę.
No, i już nie mam na nic więcej hajsu. Ale mam dwa kamyczki w razie co. Choć ostatnio nie umierałem na tyle, żeby używać tych kamyków, chyba. Co skojarzę. Do boskich triumfów trochę mi tu brakuje. Chyba że dostanę zaraz trzy Muspelheimu i trzy Helheimu. Dodajmy to, że średnia premia do ilości ulotnego echa z wrogów. Na początek nie mogę jeszcze zwiększyć. Chyba i bardzo małą liczbę dodatkowych pieczęci ducha, pokonując wybrańców Valhalli. To weźmy, dodajmy. Mogę na kolejny level od razu? Mogę. Tu mam na maksa. To mogłem kupić właściwie. Zamiast yy, damage'a. Zdobywać małą liczbę. Tu nic, tu nic. No tylko to mogę tutaj dodać, chyba że w narzędziach albo w ofiarach. Mała szansa na to, że... Spoko. Miłego oglądania jakiegoś serialu. I do zobaczenia, mam nadzieję, w przyszłości. Papatni. Mała szansa na to, że nagrody w postaci glifów ze skrzyni i szczelin będzie można wybrać spośród trzech opcji zamiast dwóch. Mała szansa na znalezienie szybkiego, licznego ataku, który został już ulepszony do poziomu drugiego. Weźmy to. Szansa na trzy glify zamiast dwóch. No i do większości już będę powoli potrzebować tych... Yy... No. To, co miałem teraz pięć, to dostałem za tyra zabicie cztery. Nowe rękojeści. Nie ma żadnej pożądanej rękojeści w ogóle. Która najlepsza? Zawirowanie czasu. Zwiększone obrażenia. Mocny efekt ogłuszenia dalej bierzemy. A tutaj co jest polecona tarcza? Żeby więcej dostać? Tarcza kamienny mur. Chyba jej używałem przez całą grę. I tu odnawianie H P albo szał. Niestety dziedzictwo. Nie lubię tego. Dla mnie najgorsza z tych opcji. Wszystkich trzech opcji to dla mnie najgorsze aktualnie. Ale teraz dobrze mi idzie w tym, bo dochodzę coraz dalej. Praca, czujność. Zróbmy jeszcze tą pracę, pracę i zakończę na dziś granie. I tak już to będzie trzy godziny, czyli dosyć sporo.
No i papatki. Nara! I do broni coś.
Since we keep going back in, I take it this process is working for you somehow.
Yes. Succeed or fail, I feel progress.
O, wyczuła postęp.
Clarity. I need to see it through.
Very good, brother.
Znacznie zwiększa siłę umiejętności Duma Chaosu, czyli nawalanie. To jest y, rzut, nie? Tak, tu dobierzemy rzut na pewno. To lecimy dalej. Już nie powinno być hałasu w tle, więc miło. Nareszcie spokój. Dziwne, że akurat jak ja rozpoczynam nagranie. Inna sprawa, jak mam live, ale no, jak rozpoczynam nagranie, to zawsze ktoś musi się drzeć u mnie w domu. Tak nigdy, ale no jak rozpocznę nagranie, no to zawsze coś znajdzie jakiś ktoś. Czy ja dużo więcej damage'a zadaję im? Wiem, że dodałem siłę, ale od cholery teraz więcej damage'a zadaję im. Zwiększa obrażenia od dystansowych i na zawirowanie czasu. Weźmy dystansowe, bo jak widać co chwilę tym nawalam. Nie wiem, ile razy jeszcze będę powtarzać to samo. A tu? Nawałnicę drugiego poziomu albo pierwszego to. Nie lubię tego, a to? O, wolę to. To też używałem, pamiętam ciągle. Szkoda, że to nie było drugiego poziomu też, ale no, nadal wolę to. A tym bardziej, że później będę dostawać po te pięć tysięcy esencji. O! To jest jego tarcza, nie?
An infamous act. One they still spoke of in the years of rebuilding. I somehow doubted they meant it so literally.
I'll give you this, brother. Your technique has improved immeasurably.
No.
I needed his power to secure my vengeance against the gods. I believed I had no choice.
No choice? You could have not ripped my head off my body. That was absolutely an option.
And he's back.
But that wasn't the worst of it, was it, Kratos? Killing me deprived Greece of the sun.
Mhm.
They were plunged into perpetual cold and darkness. Crops ceased to grow. Famine descended on our homeland. Not that you cared.
Enough.
He is bitter, isn't he?
Coś w tym jest. Biedni Grecy. Tak bez słońca.
Czyli nie tylko Grecy, cała ziemia. No właśnie, mam kluczyki.
Kratos, I'm curious. Your decision to behead Helios, was it fueled by any personal motivations?
Cztery.
Or was it really just a means to an end?
It was not personal. I did know him long before I killed him. He was as insufferable as any god. But his death brought me no satisfaction.
Did you know what would happen as a result?
When Helios was captured by the god of dreams, the lands fell into darkness and were not restored until his return. I knew exactly what would happen.
Okej. To brzmi jeszcze gorzej. Relikt broni. To właściwie tak średnio. Ciekawe, czy to jest zablokowanie już na stałe, czy nie. Rękojeść Hotiego. Relikt odblokowany. Czyli zgaduję, że to jest na stałe. Czyli później te kluczyki mi się skończą. sześć na trzynaście reliktów odblokowanych. Mówię, teraz kupię od cholery tam kluczyków przed yy, walką. Za większość hajsu. O, witalność dwa. No wolę witalność dwa. Czyli dwanaście H P więcej. Jeszcze jedną bym mógł teoretycznie otworzyć. Ej, tutaj chyba jeszcze nigdy nie schodziłem na środek. Co to będzie? Ostatnio tutaj był znak zapytania. Bo nawet nie wiem, jak tam wejść właściwie. Tu jest broni, więc pewnie tutaj pójdę. Lotnych ech parę. A tu otworzyłem już chyba wszystkie. Pieczęć ducha. No to lecimy do broni. Choć zobaczę jeszcze, czy nie ma czegoś ciekawego do kupienia, bo teraz hajs mi leci za każdą wygraną dosyć sporo. I pewnie mam go z czterysta.
We could use some limited time assistance, couldn't we?
O, zamrażający, zamrażający rzut zwiększa i błogosławieństwo siły. Chyba wybiorę tym razem siłę. Bo ten zamrażający rzut rzadko go używam. Zawsze używam po prostu, żeby rzucić kogoś toporem i... Nie żeby go zamrozić, tylko obić. I potem od razu go wyciągam i nawalam dalej. A to jest do tego, żeby właśnie chyba wbić ten topór i był zamarznięty ciągle wróg. O, lodowi. Myliły mi się przeci- przyciski.
Behind you! Incoming!
O! Dobra, pospadali wszyscy. Odporność na zimno dostałem.
Right flank!
A mamy od cholery wrogów pozabijać tymi włóczniami, więc właściwie można to porobić. No i wszyscy. Trochę ulotnego echa. To jest jakiś kolejny portal na później. Odnowienie życia. Będę miał chyba całe życie praktycznie. Znaczy, na pewno będę miał praktycznie całe, ale nie jestem pewien, czy czasem nie jest całe. To chyba szlenie odnowi mi. Weźmy to. Z dwojga złego to jest lepsze. A mam do wyboru znowu. Tym razem weźmy sobie to, chyba. Przypomnijcie mi, czy to, co to jest? Tak, glif runicznego ataku. Chodź. Dobra, nieważne. A do tych hel weźmy. Standard.
Kratos, I hope you'll forgive me for overhearing.
O.
But before you first found your way to me, you were grappling with the symbolism of your former seat of power.
O, tu sobie otworzę zaraz.
May I offer a perspective?
You may.
Before I became God of War, I felt as hesitant as you do. I feared that taking the throne would only validate Odin's power hierarchy, which even then I didn't trust. But I decided I could wield a better influence on the inside than on the outside. There are many ways to lead. Not all of them involve ruling. The throne and the office are only what you bring to it.
No i koniec opowieści. Dobra, otwórzmy to. Jeszcze jeden klucz mi został. No i wtedy mam fulla wszystkiego. O!
Something's lost, but something's gained here.
No to idealnie. pięć na dziewięć otworzonych, otwartych. Mało zależne od szczęścia, szansa na aktywowanie i zawirowanie czasu, które tymczasowo spowolni wrogów po sparowaniu ataku i zwiększa ładunek.
Weźmy pęd obrońcy. Odzyskajmy życia. No i magia. Nie straciłem nic za otwarcie tego. Mogę ulepszyć sobie postać albo iść już na tego. A idźmy na tego. Żeby się nie dłużyło, a i tak nie jest źle.
Right flank!
Dobra, to nie wyszło najlepiej.
Right side!
Dobra, wyciągnijmy z niego mróz. Odporność na zimno dostałem nagle. Chyba idealnie, na styk. A gdzie jest wybrańca?
Valhalla's got a bounty on that one.
Leci tam.
On your right!
No kuźwa, ruszyć się nie mogę. Niestety oni mają obaj mrozu. A tamtego przynajmniej wykończę. Chyba. Nie, odnowi się.
Watch your right!
Wszyscy mają to samo. No ten slow jest niezbyt miły w tym wypadku. Mówię, to nie odzyskuję ani H P, ani nic.
One left.
No i dobra, po nim chociaż, ale mówię, ten mieczyk jest do dupy.
That's the one you needed.
O, to ładnie odzyskało mi H P. Kolejne piaski do zrobienia. Dobra, to będzie ciekawego. Do dzidy albo obrona i czas odnowienia, to biorę. Obrona się przyda zawsze. To H P się jeszcze przyda odnowić. Idź od razu do sklepiku.
The way up should be clear now, whenever you're ready.
Znaczy, pozbierajmy tutaj rzeczy. Co tutaj będzie za przejście? Przejście nie wiadomo gdzie i... Jakaś skrzynka. Dobra, weźmy to.
Szkoda, że nie ma hapeków ani nic. Tak jak ostatnio. Wybuch Atlas, Atlasa na drugim poziomie. No, weźmy wybuch Atlasa. cztery na pięć. No i kluczyki mi się skończyły. Pozbierajmy wszystkie wazy. Wszystko, co się da. Żeby jak najwięcej mieć do wydawania hajsu. Ciekawi mnie, dokąd tamto prowadziło przejście. Ale dowiem się tego w przyszłości. Bo mówię, po tym przechodzeniu zakończę na dziś. Jeszcze tu są wazy, nie? Tak. Okej, czyli tu jest yy, skrzynka z czymś, czego zapomniałem nazwy.
Even a short-term advantage could pay off.
Kiedy dzierżysz z Lewiatana, chwycenie ogłuszeniem wroga, R trzy zapewni błogosławieństwo czasu odnowienia i błogosławieństwo czasu odnowienia. Ale nie mogę teraz, bo zaraz będę miał znowu ulepszenie do broni, zwiększające damage na stałe. Mówię, jestem ciekaw, ile to zwiększa tego damage'a. A nie, tu jest to przejście do tej skrzynki.
We need to bargain our way through that one.
No nadal nie wiem, do czego jest tamto. No dobra, lecimy. Kogo tym razem mi da do walki? Kogoś, kogo w miarę akurat pamiętam? Jakieś stworzonko znowu, jakaś smok. Drzewo! To Tora mi da? Modi!
Modi!
Zapomniałem o twoim istnieniu, Modi. Nie wiem, czy cię pocieszy to, czy nie. Ale kompletnie zapomniałem o twoim istnieniu. A gdzie twój brat? Pewnie kolejnym przeciwnikiem będziesz. Jak... Brat. Ja właśnie wyczekuję najbardziej na Tora. Ale chciałbym z nim pogadać po prostu. Z Torem sobie ponownie. Dobra, koniec. Nie czaję, jak się przed tym obraniać. Ale na szczęście mam w razie co dwie, dwa kamyki.
Behind you! Look out!
We're about to get zapped!
No, przed tym to jeszcze idzie się obraniać. Chyba że właśnie w taki sposób się przed tym obrania. I ostatni rzut. Cykl. Każdy cel zapewni ci... A, to. Co się z nim stało?
Plucking a son of Thor out of your memory of all,
Trudno dostrzec jak, jakikolwiek podobieństwa między Modim a jego siostrą, Thrud. Nie ma w niej krzty cechującego go okrucieństwa, ani jego tchórzostwa. Wiem, że wciąż nosisz w sobie poczucie winy z powodu jego zabójstwa, ja również. A czyli na pewno on mówi do Atreusa. Ja również z powodu mojej w nim roli. Podobnie jak jego brata, Valhalla wydobywa go z mojej pamięci, by znów walczył.
all things.
No nie wiedziałem, nie wiedziałem, co powiedział do mnie. O, mam trzy skrzynki. Zajebiście. Zajebiście, bo mi odnowi przynajmniej hapeki. Przypływ szału. Zostanę przy tym, co mam. Ważne, że H P mi odnowi. I biegłość mi dał przy okazji. Siły aż trzy. Od ogłuszenia tam mech, ale siły trzy i czas odnowienia znowu zajebisty jakiś mi dało. Mega mi się podoba. Tutaj odnowimy sobie H P. Czy jakiś runa? Szał, no to szału nie chcę. Znaczy mam siedemnaście niby, więc trochę by dało mi dało, ale wolę to. Więcej jeszcze z siły znowu i H P-ki. sześć. Ale siły od cholery. cztery aż mi zwiększyło. O, czyli od cholery.
I'm back to brighten your day.
I ulepsze, ulepszenie toporka znowu.
And lest we forget, Kratos, lest we neglect to place your deed in full and proper context, I saved your life.
A właśnie, chciałem wspominać o tym. Byłem ciekaw, ile jeszcze ten pad wytrzyma. Grałem na nim przez trzy godziny, od, dobra, dwie i pół godziny i wtedy się wyświetlił komunikat, że jest już na rozładowaniu i należy go podłączyć gdzieś. A tak jak mówię, na szczęście mam trzy pady. Więc weźmiemy białego, podłączmy do ładowarki i weźmy sobie, nie wiem, może być kosmiczny coś tam. Coś tam. Czyli w skrócie czerwony. I mam jeszcze takiego. To jest y, fioletowy, ale niestety uznaję go jako niebieski, przez to nie widać na kamerce. Zastanawiałem się nawet nad kupnem tego kratosowego. Szkoda, że nie kupiłem pod reselling choćby. W sensie do kolekcji. Dobra, połączmy. Mam nadzieję, że on ma trzy.
Powiadą później. Tak, tu.
Life. Me!
No, dwójkę ma.
And you literally tore off my head for my troubles. Imagine if all your new friends knew how you used to treat your old friends.
Wiedzą o tym. Chyba.
Of course, you're not the same man, right?
Cały obkurzony jest on.
Now you only get your friends killed through lack of foresight. Far easier to blame others that way, am I right?
I know you are a projection of the mind, but for what it is worth, the death I gave you was unjust.
O.
Oh, how touching. Yeah, not actually worth the spittle it took to mumble that out. Do not do that again. Nobody wants to hear that from you.
Mnie zastanawia, czy oni gdzieś trafili po śmierci, jak Kratos ich zabił. Tak jak to jest na przykład Valhalla. Że powinni trafić do Valhalli wszyscy.
Please take your sweet, sweet time.
Nie kojarzę tego z greckiego mitolog- mitologii. Gdzie bogowie trafiali. Inna sprawa, gdzie ludzie trafiali, ale bogowie, nie wiem. A dobra, bierzemy. Zwiększenie damage'a Lewiatana. Czemu on jest na... Mm, czarno. Może dlatego, że to jest do ostrzy. Nie stać mnie na nic chyba. No, tak niezbyt. Dziwnie się na tym padzie gra. Na tamtym padzie miałem gumki na tych założone. Yy, analogach. Które mi ostatnio przyszły, jak kupowałem sobie Spidermana, to dodatkowo były właśnie one. Tutaj postanowiłem zakupić biały i założyć na białego pada. Może jak będę miał przy kolejnej jakiejś grze, to też kupię, nie wiem, na czerwone. Czy tam na tamtego pada. No tylko zanim kupię jakąś kolejną grę na P S pięć, to trochę minie. No chyba, że trafię na P S cztery jakąś. W sensie nową. Bo tak z resellingu jedynie sobie teraz gry zostawiam. I raczej tam będę pozyskiwać gry sobie do kolekcji. Dobra, gdzie tu jakiś wróg jest? No mówię, dziwnie się gra. Mega, mega dziwnie. Bez nich. Tak twardsze to jest przez to. Dobra, pokażę ci tarcza znowu. Podnieś narzędzie sądu.
A little something to remember me by. I truly hope it brings you unrelenting torment.
Znowu oczka się zapalą. Tylko tym razem drugiemu. A jest ich tutaj trzech, nie?
Chills you just a little when they do that, doesn't it? Feels like judgment.
Idź dalej w kierunku Grecji. Tarcza Heliosa. Znalazłem kolejny przedmiot z mojej przeszłości w Valhalli. Tarczę, którą należała niegdyś do boga słońca, Heliosa. Teraz jest odkształcona i bezużyteczna. To tylko gorzka pamięta, pamiątka moich czynów z czasów, kiedy kierował mną ślepy gniew. No i znowu stajemy do walki tutaj, na tych piaskach. Po raz ostatni na dziś. Raczej dalej jeszcze nie przejdę, pewnie muszą mnie na początku osądzić, czyli jeszcze jeden jest, nie? Temu się świecą. No temu, tylko jeszcze ten. Więc albo na następny będę mógł może przejść dalej, bo mnie osądzą czy coś. Albo jeszcze jeden potem po kolejnym. Dobra, weźmy. Trucizna zostanie nałożona na Kratosa, gdy będzie on blokował ataki wrogów. Czas trwania dwa starcia. Zmniejsza obrażenia zadawane różniczymi atakami. pięć starć. Może być. Nie wiem, czy mieć pokłosie strzału, ani ta determinacja. Ale przydałoby się zregenerować H P. Jeszcze tutaj powinny być dzbanki. I są. Nie o tego mi chodziło, ale o to. Zawsze parę pieczęci biegłości. Nie stać mnie na nic. Nie no, stać mnie na przypływ zdrowia. Ale mam dwa kamienie, więc na razie to zostawmy.